Bohaterka nie wie, gdzie on jest.
Bohaterka w szoku!
Ja mi się zlagowało. Co ty mówisz?
Coś zrobić, ale chciał jakiegoś boksa.
Obserwuję ze mną.
Młoda teraz trzeba. Chce Matiego bardzo, on bardzo chce zajebać jego teammate'a, ale
Na high ground.
Od tego będzie zrobił tego trika.
chuje on się nie chce udać. Zrobił kurwa jakiegoś triksa i piscy nowy, zadał jemu 127 i zabija Matiego.
Skucha, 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 skucha.
A żeby ci się Xbox spalił.
Dobra, spierdalajcie od niego, chuj ci w dupę kunoju, wypierdalaj z życia kurwa, mama cię nawet cię nie kocha. Znalazła cię rodzina w śmietniku.
Chwila, się.
O Boże. Siema widzowie.
Te kile, bo to jest jakiś szczeniak, który coś tam gada, a sam ma Xboxa za 360 zł z Allegro.
Już go wywalili.
<laughs> Dyna, tymczasem.
Łokieć pięta. Papi!
Gówno, ja skina ubrałem.
Co jest?
Nie przyznam się.
Nie no. Nie wiem, co tu się dzieje. Aaa! No, nie wiem, co tu się dzieje.
A to jabłko jest? Ten skin jabłka.
Jest, no. To jest Papacito.
No szmata!
Chyba. Chyba, że zmienił. A! O, fajnie, będziemy oglądać. Mi się nie chce.
Ej, teraz ktoś komentuje?
No, jeden się leczy na higrandzie. Mamota, tyle powiem.
Ale możesz zamknąć mordę?
Nie.
Ale niki, ale musisz niki go mówić! Kto jest na dole i no, jakim skinem kra.
No, widzę, że Oktawek się klepie.
Jebałem.
Z Kefim, Kefi ginie.
No.
Proszę państwa. O, i kuchar ginie.
Ale za 105 w głowę. Nie wiem, zajebisty wynik.
O, oglądamy pro playera. Wybija się młotem do góry. Próbuje zdobyć highgrounda.
Tymon w akcji. Ło. Jebany.
O kurna. Ale nie.
Masakra, widzowie. Nie chce mi się jakoś. Idę sobie, elu. To naprawdę się nudno robi.